Mamy już złożoną całą armię i z tym nakładaniem tego podkładu. Nie nakładajcie tego podkładu w domu, w pomieszczeniu, tak? No bo to śmierdzi, to tak jakbyście sprayem coś malowali sobie po ścianach w zamkniętym pomieszczeniu. Zróbcie to sobie albo na stryżku, albo gdzieś w piwnicy, a jak jest lato, to najlepiej wyjść sobie na zewnątrz. Zaraz powiemy więcej, tylko muszę się wdrapać na górę. No to zaczynajmy. Kiedyś używałem podkładu z Army Painter, ale on był jakiś taki dla mnie za bardzo płynny, nie sechł tak szybko. Dzisiaj z Army Painter mam tylko lakier, tak? Lakieru używamy po już namalowaną figurkę po prostu, żeby zabezpieczyć kolor, ale o tym też powiemy następnym razem. Dzisiaj zajmiemy się nakładaniem podkładu. Bardzo podoba mi się podkład z Citadela, biały. Kiedyś na początku, jak kupiłem sobie pierwsze figurki, to kupiłem podkład czarny. Tak mi w sklepie zaproponowano po prostu, że czarny będzie lepszy. Dlaczego? Bo jak wysprejujemy <laughs> białym, to ten biały dojdzie w każde zakamarki figurki, tak? Wszędzie. I jeżeli nie pomalujemy go w kolorze, to ten biały zostanie. On będzie widoczny. A kiedy pomalujemy na czarno sprayem, podkładem, wtedy to nie będzie tak widoczne. I no czarny wybacza więcej, tak? Biały nie wybacza w ogóle. Kupiłem kiedyś czarny, ale z kolei czarny też bardzo ciężko jest nałożyć farbę tak, żeby tego czarnego nie było widać. Przynajmniej no ja miałem takie odczucia. Kupiłem później na próbę biały. Rewelacja. Nie widzę lepszej opcji. Tak, także no musicie zdecydować. Albo od razu kupicie sobie biały, albo spróbujcie najpierw z czarnym. Teraz co najważniejsze. Spray przed użyciem, tak, ten podkład musicie dobrze wstrząsnąć, ale to naprawdę dobrze, z dobre 5 minut. Ja już to robiłem przed kręceniem. Z dobre 5 minut trzeba go dobrze rozbełtać tam w środku, żeby on się, jak to się mówi? <laughs> Zabrakło mi słowa, no, żeby po prostu go rozruszyć, tak? I jeszcze, co jest bardzo ważne, on musi być w temperaturze pokojowej. On u mnie stał tutaj na poddaszu, na strychu, dlatego ja go wrzuciłem jeszcze przed nagrywaniem do miski z ciepłą wodą. Na jakieś 3 minutki. Tak, on teraz jest ciepły, fajny, rozbełtałem go, czuję, że po prostu kulki latają w nim leciutko. Słyszycie, jak zamieszam, to kulka jeszcze tam się kręci. Jak zatrzymam, także to jest dobry, dobry znak. Bo gdy nie rozmieszamy tego dobrze i nałożymy to na figurkę naszą, no to będziemy mieli taki chrapowaty ten podkład, taki no brzydki, nie taki, jaki powinien być. Ja popełniłem ten błąd przy swojej pierwszej figurce.
Dużo szukałem na forum, co zrobiłem nie tak, pytałem ludzi, podpowiedzieli mi. No i dzisiaj ja mówię to dla Was. Wrzucam tutaj skrawek, urywek, jak ta figurka mi wyszła. Raz, dwa, trzy. Pokażę Wam teraz mój pierwszy model. To są ogólnie dwie pierwsze armie, które malowałem. A to był pierwszy model, który kupiłem i który pomalowałem i źle użyłem podkładu. Po prostu nie rozmieszałem go zbyt dobrze i on po prostu wypluwał mi tą farbę. Tak. I był zimny i było też sprayowane w zimnym pomieszczeniu, tak, nie w złych warunkach. No i efekt tego jest taki, że tutaj widzicie taką chrapowatość. Tak, widzicie tutaj na butach. Zobaczcie na mieczu. Wygląda to tak, no nieciekawie, ale zachowałem sobie swój pierwszy model, bo to, o, widzicie tutaj na płaszczu te takie krostki wszędzie. To jest źle nałożony podkład. Dlatego dobrze go wstrząśnijcie, zanim go użyjecie na waszej figurce. I też na test popryskajcie sobie właśnie po wyprasce, tak jak wspominałem wcześniej. Albo jeszcze o tym wspomnę. <laughs> Nie pamiętam dokładnie. Tutaj mamy już drugi model z orków. No i tutaj już nie widzimy tej chrapowatości. Tego już nie ma. Tu już poprawiłem troszeczkę. Spray bardziej wstrząsnąłem. Zachowałem odstęp te 10-15 cm, tak, od figurki. No i tu już bardzo ładnie mi pokryło wszystko. I też używałem białego podkładu. Także może z takiej odległości różnicy nie widać, ale jakbyście wzięli do ręki, no to już zależy od waszego oka, od tego, jak do tego podchodzicie. Tutaj tą chrapowatość nawet czuć pod palcem. No ale mówię, to jest moja pierwsza figurka pomalowana, także zachowałem ją na pamiątkę. <laughs> Nic z nią nie robiłem, nie poprawiałem. Ma wartość sentymentalną.
To zaczynajmy. Warto zostawić sobie wypraskę. Jedną pustą wypraskę albo dwie, nawet sobie niech tam gdzieś się walają, czy na strychu, czy w piwnicy, czy gdzieś w szufladzie na dole. Z tego względu, że no, warto najpierw sprayem prysnąć po podstawce. Będziemy widzieć, co się dzieje. Jeżeli spray mamy jeszcze dobrze nierozmieszany, to ten spray będzie tak pluł nam, takie będzie, no nie będzie to taki fajny rozprysk, tylko będzie ta farba tak strzelała. Tak, także no nie próbujmy, nie testujmy tego od razu na figurce, tylko stestujmy to sobie na wyprasce pustej. I ważne jest, podstawowa zasada, tak, że nie sprayujemy w ten sposób, że naciskamy i trzymamy, tylko spsikujemy to tak jak lakierem, jak robią to lakiernicy samochodowi, że po prostu przeciągamy i delikatnie, leciutką warstewkę nakładamy na nasz model, tak? I wtedy ten podkład będzie równomiernie rozłożony. Zobaczcie, jaka jest różnica. Nie wiem, czy będzie kurde widać, ale patrzcie, tutaj górę psikałem tak prosto sprayem strumieniem. O, może tutaj widać. Tak to wygląda. A tutaj pryskałem od lewej do prawej. Mamy piękną powłokę, pięknie nałożony jest ten podkład. Są do kupienia takie, do ręki się trzyma taki po prostu statyw, w którego się wkłada tam figurki. Z 5-6 figurek wchodzi, tak, można go fajnie sobie trzymać w ręce. Drugą ręką można sprayować, no ale to już kto chce, to niech sobie kupi. Ja mam tutaj super zestaw. <laughs> Puste wiaderko, już dobrze jest tutaj. Zobaczcie, jaka jest warstwa podkładu. Ja go sobie po prostu stawiam. Stawiam na niego figurki. Zaczniemy od tych większych, te mniejsze sobie później posprayuję, bo ich będę stawiał więcej. Tak, wiadomo, tu mi się mieści na tym wiaderku jedna. I zaczynamy sprayować. Jeszcze wstrząśniemy dla pewności. I jedziemy. Obracamy z każdej strony. Staramy się, żeby ten podkład doszedł wszędzie, w każde zakamarki, od dołu, od góry. Wtedy lepiej nam się farba trzyma. Farba się nie ślizga wtedy po plastiku.
Można też użyć do tego rękawiczki, wiadomo, jakiejś gumowej najlepiej. Chwycimy delikatnie po bokach, zobaczymy pod spodem jeszcze, aha, czyli jeszcze tutaj musimy. Można użyć, ale dlaczego ja nie używam? Bo zauważyłem, że gdy mam rękawiczkę nałożoną na dłoń i chwytam później tak delikatnie model, to ten podkład do tej rękawiczki się przykleja. I kiedy odklejam, no to ten podkład się po prostu odrywa. Tak delikatnie. A gdy biorę to po prostu czystą dłonią bez żadnej rękawiczki, to nic się nie dzieje. Ten podkład bardzo szybko schnie, co jest dobre. Jeszcze troszeczkę poprawimy. Jest duży model, dużo zakamarków. Staramy się nie robić zacieków właśnie, nie trzymamy spraya w jednym miejscu. Nie psikamy tak strumieniowo w dany punkt. To jest chyba największy błąd, który możemy popełnić. Złożyłem całą tą armię skawenów. Kurde, nie sądziłem, że tych modeli jest tak dużo. Tych małych skawenów, tego takiego mięsa armatniego, <laughs> jest 40 modeli w tej armii. Jest bardzo dużo. Nie wiem, kiedy ja to pomaluję. A ludzie, tak jak mówiłem we wcześniejszym odcinku, potrafią taką armię pomalować, złożyć, nałożyć podkład, pomalować i zalakierować w 24 godziny. Szok. Jeszcze szybkie sprawdzenie. Jeszcze może z tej strony troszeczkę od dołu. No i pięknie. Mamy nałożony podkład. Model wygląda w ten sposób, z nałożonym podkładem. Teraz farba będzie się fajnie trzymała, nie będzie się ślizgała. Bardzo ładnie. Jeszcze może tutaj od spodu troszeczkę. O, się zaciął spray. No, muszę zobaczyć, co się stało.
Ok, wszystko gra. Trzeba uważać, bo po poprzednim sprayowaniu, nakładaniu podkładu nie wyczyściłem po prostu tutaj kapy. No i mi troszeczkę się zaschła. Tak, wystarczyło przeczyścić tylko i można lecieć dalej. Mamy gotowe. Odkładamy. Bierzemy kolejną figurkę. Weźmiemy teraz tutaj tego szczurzego lorda. I tak samo. No i jest gotowy. Ogólnie to sprayowanie to bardzo, bardzo szybka jest operacja z tym. Troszeczkę gorzej jest przy lakierowaniu, ale to przy lakierowaniu opowiem później. Przy lakierowaniu jeszcze bardziej trzeba uważać, żeby po prostu nie spsikać w jednym miejscu. Dalej ten spray odsunąć. Aha, no i co najważniejsze, jak sprayujemy tym podkładem, to trzymamy ten spray podczas sprayowania jakieś tam powiedzmy 10-15 cm od modelu. Nie bliżej, bo jak damy bliżej, no to wiadomo, zapryskamy ten model, będzie ciekło z niego. Jak damy dalej, no to ten pył, ta farba, zanim doleci, ona w powietrzu będzie schła i po prostu na model już naleci takie zaschnięty taki zbrysk. To też jest bardzo źle, bardzo brzydko. Dlatego trzymamy spray jakieś 10-15 cm od modelu i sprayujemy.
Gotowe, weźmy parę małych. Spróbujemy je zrobić na raz. No, może ten za dużo. No i dobra. Jak widzicie, nie jest to wcale jakaś taka trudna czynność, tak, to sprayowanie, nakładanie podkładu, nie trzeba tego się bać. Po prostu dobrze jest, tak jak powiedziałem na początku, jeszcze raz powtórzę, zostawić sobie wypraskę na test, a jeżeli już nie macie tych wyprasek, no to nie wiem, może macie jakąś starą grę figurkową, tak, i tam macie jakieś modele plastikowe, czy nie wiem, cokolwiek weźcie plastikowego i spróbujcie nałożyć na to podkład. Wtedy zobaczycie, co z czym się je, tak, jak wykonywać te ruchy i tak dalej, żebyście nie ćwiczyli po prostu za pierwszym razem na figurkach, tak jak ja zrobiłem to za pierwszym razem, kiedy ja nakładałem podkład na pierwsze swoje modele, no bo bardzo łatwo je zniszczyć. No ale wiadomo, człowiek się uczy na błędach. Teraz się nimi dzieli. <laughs> Dzięki za oglądanie. Jeżeli się podobało, jeżeli to coś pomogło, to fajnie, jak zostawicie łapkę w górę, jakiś komentarz. Może wy macie jeszcze jakieś dodatkowe porady co do sprayowania, a ja o tym nie wiem. Bardzo chętnie poczytam. Jak zostawicie subskrypcję, też będzie fajnie. Jako twórca zawsze jak wchodzę później tam sobie przeglądam te moje filmy. Cieszy oko, jak tam widzę jakiś odzew od moich widzów. Dobra, to by było na tyle. Dzięki bardzo za oglądanie jeszcze raz i siemanko, do następnego.